Witam ponownie. Teraz sobie zwolniłem trochę pamięci, także chwilę. Tam mamy stawa młyny. Tam widać. Yy. Dobra, to tak, tutaj mamy port w Świnoujściu, nie w Szczecinie, przepraszam. Wcześniej było przejęzyczenie, ale tak usunę ten film, jest niepotrzebny. Tutaj mamy tą latarnię, oto taka wieża. Stoi za tymi żurawiami, czy nie wiem, co to jest, jakieś maszyny portowe. Nie wiem, czy jest otwarta. Mam nadzieję, że tam się uda nam pójść. Bo jestem na wakacjach w Świnoujściu. Wczoraj przyjechaliśmy pociągiem Wyczółkowski, relacji Przemyśl Główny, yy, yy, Świnoujście, tylko my w Gliwice żeśmy wsiadali. Ludź, jak pies szczeka. Tak szczerze, nagrałbym dłuższy, nagrałbym dłuższy odcinek, ale niestety nie mam na tyle pamięci. Pozdrawiam serdecznie. O, jestem tu z Świnoujścia. Bardzo ładne miasto, niedaleko jest granica z Niemcami.